No i cześć, siemaneczko. W kolejnym dniu, kolejny dzień z nami. A co dziś będziemy robić? Dziś zajmiemy się trochę paszowozem, bo jak zauważyliście, kręciliśmy suchy TMR, tam kilka osób pisało, że ślimak już słabo miesza. A powód jest taki, że paszowóz jest z 2015 roku i siłą rzeczy już troszkę przekręcił. I tam się trochę wytarła, czyli no się wytarł trochę, ale najbardziej wytarł się ten skrobak taki, co pod nie chodzi i odrywa paszę od ściany. I teraz on się wytarł i przy suchym TMR-ze to tak nie było tego widać, ale jak kręcimy paszę dla krów, taki mokrzejszy towar, to się okleja na ścianach i nie może tego oderwać. Także zaraz coś tutaj będziemy naspawywać, jakąś nakładkę zrobimy i ogólnie jest jeden nóż złamany, trzeba wykręcić i kupić drugi, ale nie wiem, czy dzisiaj go dostanę. Raczej nie. Będzie trzeba zamówić. Pompka nie chce pociągnąć, dobra, zaraz dalej będziemy kontynuować. Zaraz będziemy tutaj przedstawiać, jak to wygląda dalej. Trochę przeziębiony jestem, nos zatkany, ale to nic, trzeba działać. Michałek wywala tam od cielaczków ściółkę wymienia, a my będziemy działać z paszowozem. Zaraz wam tutaj objaśnię wszystko, o co to chodzi. A i tak jak mówiłem, maszyna z 2015 roku. No i czemu Pronar, no? Mówiąc krótko. <laughs> Za mało miałem do gadania jeszcze w tamtym czasie. <laughs> I jest Pronar. No ale co zrobić? Trzeba kręcić tym, co jest. Wiadomo, paszowozy na drzewie nie rosną. Póki jeszcze on tu w miarę działa, to go trzeba podszykować i działać dalej. Wykręciłem już tu ten nóż. Zobaczcie, ile już kamera tego nie oddaje, ale już on tutaj jest starty. I trzeba będzie pomyśleć o blachach. Powycinać takie blachy i tu nakładki takie porobić na ślimak. A na razie zajmiemy się tym. Zobaczcie, jaka tu jest szczelina. Ten skrobak tutaj gdzieś tak chodził. Tak mi się wydaje. Bliżej ściany i on tutaj się zdarł.
I od ścian nie odrywa. I zaraz zrobimy tu taką płetwę, żeby to tak ładnie, ładnie, ładnie odrywało. I zobaczymy, czy zda egzamin. A tutaj muszę kupić drugi nóż, bo już ten nóż się nie nadaje do niczego. Tu wszystkie są dobre. Wszystkie dobre, można ewentualnie troszkę przeostrzyć, ale nie ma potrzeby. Wszystko tutaj niedawno było, noże były ogarniane. No. Także co, mniej gadania, więcej działania, bierzemy się za robotę. A muszę wałek przełączyć, żeby na luzie był i sobie przysunę tutaj. Ale najpierw popatrzę jakiegoś materiału. No i będziemy działać powoli. Ogólnie to konstrukcja paszowozu jest taka trochę śmieszna, bo on taka fałka jest, nie? No i wiadomo, tutaj żeby było bardziej stromo, no to lepiej by to mieszało, a jak jest jeszcze taki do tego pierścienia, znaczy no do tego napisu jak się miesza, to jeszcze w miarę, ale takiego pełnego jak na święta czasem robimy, to już jest gorzej, trzeba trochę kierce, żeby to się wymieszało w miarę. Pełniusiego nie zrobimy. Takiego idealnego, nie? Bo zrobić zrobimy, tylko że nie będzie to wymieszane tak jak trzeba. Wiadomo, nim niżej to on jest tam, się obsuwa i się miesza, nie? A nim wyżej to już tutaj się leży po prostu na tym skosie i to słabiej miesza, no. Wiadomo. Trzeba może będzie z czasem pomyśleć nad czymś innym, ale na razie trzeba robić tym, co jest. A on jeszcze tutaj no nie jest taki tragiczny, nie? Tylko ma oś wymienioną. Oś jest zrobiona druga, bo tam była taka na niskich kółkach i na kole przemysłowym, ale to było nieporozumienie. I wymieniłem drugą oś, dałem i balonowe koła. Jak największe się dało, bo u nas nie ma problemu ze wjazdem do obory. Jeszcze wyższe by weszły, tylko że już tutaj do... Znaczy wyższe, no... Wyższe to już nie ma konieczności, nie? Szersze mogłyby być. Ale to 400 chyba są, to już wystarczające. Dobra, bierzemy się za robotę. No, dołożymy tutaj tu takiego pierdka do podstawy, żeby tę naszą płetwę, bo na wierzchu tu płetwę przyspawamy, żeby ona jak najbliżej ściany chodziła, to podstawy troszkę, żeby to wiadomo, bo tutaj będzie duża siła, to będzie odginało ją, to trzeba coś i pod spód dać. Za blisko też nie można tutaj dać, trzeba troszkę ten kąt zaokrąglić sztwiereczką, żeby tutaj, wiadomo, jakiś kamyk czy coś. No nie powinien, ale może zblokować. No dobra, obspawam to i zaraz zrobimy jakąś tu płetwę i z drugiej strony to samo. Tutaj się ścierało, to teraz będzie miało spokój, a tutaj będzie się ścierać.
No, dobra, obspawamy i zaraz zrobimy tą płetwę i przymierzymy tu jakąś płetwę. Zobaczycie, o co mi chodzi. No, jak na rolniczy spaw to nie jest źle. Dobra, robimy płetwę. No i zobaczymy, zaraz to przymierzymy, jak to będzie wyglądało. Coś ta beczka jest nierówno zrobiona albo nierówno się wytarł. Tam było sporo luzu, tu już jest, tu jest najbardziej ciasne miejsce. O, jedziemy dalej. Jedziemy, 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 jedziemy. Jedziemy. Kurde, jak ciężko idzie. Śniadanie było dzisiaj, ale... A, kurwa, wyczyścił teraz. Wyczyścił do czysta, ale tak nie może być. Bo tutaj już nie przechodzi. Także musimy to przesunąć. Tu przechodzi, tam nie przechodzi. Tu się odsunęło trochę. Tylko przyfastrygowane. A kurwa. Ostre. Zaraz trzeba to wszystko poszlifowywać. No i chodzi mi o coś takiego. No tylko wiadomo, muszę to odsunąć teraz od ściany, bo za blisko też nie może chodzić. Bo nie daj Boże się coś zablokuje i być bieda. Kurde, szkoda, że nie... Płaskownik miałem taki. Od razu z tym kątem i tu nie pasuje tak o fajnie by było wzdłuż. Wiadomo, szerszy. Na razie zrobimy to wstępnie, nie? Kto będzie zdawał egzamin, to trzeba będzie kupić taki płaskownik jak tutaj, jak ta płetwa. I wtedy ładnie wyciąć i nałożyć. Na razie zrobimy taką próbę, czy to w ogóle będzie zdawało egzamin, nie? Takie sprzydasi. No ale zobaczymy zaraz. Zaraz to przesuniemy. I jeszcze kółko się zrobi, zobaczymy, jak to się będzie zachowywało. No i dobra, spaw jaki jest, to jest. Spaw rolniczy. Jeden mamy gotowy, robimy drugi. Jestem ciekaw, co to pomoże, czy nie. No i dobra, spawany mam drugi. Przeciw nóż patrzyłem, czy się minie. Ten trochę brzydziej się pospawał, ale to nic. To nic, muszę kupić takie blachy. I tutaj muszę nakładkę zrobić na ten przód, bo tutaj jest najbardziej wytarte. Kupię taki płaskownik, nie wiem, 10 cm szeroki. I tu się nałożę, a jak nie, to takie pasy o tak o wzdłuż. Trzeba będzie o tak o wzdłuż. Na laserze powycinać i takie Mam znajomego, tutaj trzeba będzie pomierzyć i ponaspawywać na brzegi, bo tutaj to jest grubo, tylko te brzegi najgorzej siadają. No, zaraz jadę jeszcze ogarnę. Ogarniemy ten nóż, jak dostanę dzisiaj. Nie, to innym razem go wsadzimy. Zaraz obskoczymy temat, obetnę te, bo tych się nie da odkręcić. Te trzymacze. I zaraz wskoczymy do miasta, zobaczymy, czy dostaniemy to. No i montujemy nowy nóż. Tutaj też pewnie powinien, znaczy raczej powinien być ten regulowany, żeby bardziej się złożyło trochę, to by lepiej cięło. A tak to może będzie cięło, ale trzeba kupić dwa regulowane jeszcze. Nie było tych regulowanych, tylko takie są u nas dostępne od ręki. Muszę zamówić na internecie, poszukać, bo jeszcze jeden potrzebuję. Ale na razie ten nie siedzi. Tutaj też o przeciw nóż nie będzie przeszkadzał, ale za dużo on rozłożony jest i no jak będzie tak bardziej położony do tyłu, to lepiej będzie ciął, bo tak i lżej na pewno. Dobra, zaraz tu skręcamy i jedziemy testować te skrzydełka. Co to będzie się działo. Ale myślę, że będzie lepiej. Będzie test. Zaraz wrzucamy, zobaczymy, jak to będzie się zachowywać. Na pusto chodzi. Aby nigdzie nie zablokowało. Bo zetorek stęknie. Kurde, słabe światło, tam się odbija od... O, dobra. No i zobaczcie, jak boki pięknie chodzą. Mała modyfikacja. I miesza. I od razu Zetor dostaje po dupie. Zobaczymy, jak długo to wytrzyma. Trzeba będzie zrobić to masywniejsze, blachy kupić. Taką, ja wiem, 150 szeroko i 20 grubo. I wygiąć ładnie może na prasie czy coś. I wtedy to będzie bardziej tak masywnie. Woda jeszcze na śruby skręcić. Ale o, teraz to miesza jak kurde nie jeden Strauchman. Słabe światło, ciemno jest. Musiałbym wam to w dzień nagrać. O, tu będzie lepiej.
Mała modyfikacja i przybierałem się do tego już dłuższy czas, kurde, ale nie zawsze nie było czasu. Aż mi tu znajomy wysłał na Messengera, jak u siebie miał przerobione. I mówię, dobra, kurde, robię, bo ile to można się męczyć. Nie no, pięknie, pięknie teraz to miesza. Przez trójeczkę kręcimy, to Zetorek trochę odczuwa. Przez dwójkę myślę, że teraz będzie. No ale zobaczymy. 2 tony mamy to. Ciekawe jakbym przeciw, bo na razie przeciw noże powyciągałem, to trochę się kręci dookoła. Ale chciałem sprawdzić, jak to będzie, żeby tam się nigdzie nic nie zaczepiło. To wiadomo, to jeszcze i pracuje, trochę się podgina. Ale kto ma Pronara VMP10, to polecam to zrobić. W ogóle inaczej miesza. Nie wiem, jak to na Beli będzie się spisywało, bo Bela wiadomo to większe opory, bo tutaj to jest mniej więcej pocięte już, tylko teraz dobrze wymieszać. To przyczepo ścięte, ta kukurydza sieczkarnio. Tyle, że słomę musi fajnie pociąć. A, bajka, bajka. No i dobra, mordeczki. No dziś to tyle, taka mała modernizacja paszowozu. Także co? Ja lecę doić krówki zaraz. A was zachęcam do lajkowania, subskrybowania, komentowania. I widzimy się w kolejnych filmikach. Pozdrawiamy wszystkich widzów i trzymajcie się. Cześć, do następnego.